Witam, witam! I dzisiaj jest rocznica kanału, tak, 14 kwietnia, to już dzisiaj. Konkurs na 20 zł Paysafe kartę, konkurs na grafikę, czyli osoba, jeżeli wygra 20 zł, może mnie poprosić o grafikę i sobie wybiera, jeżeli chodzi o grafikę, ma do wyboru 6 emotek lub banner i awatar. To w sumie tyle. Jeżeli chodzi o ten konkurs, zasady jego, no to w sumie nie są jakieś skomplikowane, czyli łapeczka w górę, zasubskrybowanie kanału z dzwoneczkiem, napisanie komentarza i musi mieć kontakt na Discordzie. Ok? Nie przez e-maile, jakieś messengery, czy jeszcze przez coś innego, tylko i wyłącznie Discord. Nie musicie, jakby fajnie by było, jakbyście weszli, ale nie musicie wchodzić na Time for Game, więc no, jeżeli chodzi o ten konkurs, no to chodzi tylko o to, żeby dać łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, jeszcze napisać komentarz, jakikolwiek, szczerze, jakikolwiek może być. Jak chcecie, to może biorę udział, czy coś tam jeszcze, nie wiem, co tam napiszecie, co tamkolwiek chcecie. Żeby było wiadomo, że bierzecie udział. I wtedy macie Paysafe kartę, czyli 20 zł i do wyboru czy 6 emotek i czy banner i awatar, no po prostu dostajecie taki bonus, prawda? Nie dość, że Paysafe kartę dostajecie, to jeszcze do wyboru, czy chcecie własnych 6 emotek, czy chcecie banner i awatar. No jak dla mnie fajny konkurs, nie powiem, z tego, że jest 3 lata kanału, jak dla mnie świetny konkurs. Więc no, fajnie by było, jakbyście udostępnili jeszcze tą informację, więc fajnie. Dobra, to w sumie wszystko, co miałem i pamiętać, że to ma być przez to, żeby był kontakt przez Discord, a nie przez coś innego, więc no, w sumie to wszystko, więc ja bym żegnał i pa!